Od zeszłego roku mamy, e, mamy to szczęście współpracować z Akademią Leona Koźmińskiego w wielu obszarach, między innymi w obszarze e, wspólnej edukacji i wymiany doświadczenia. W ramach tego programu e, prowadzę na uczelni dwa przedmioty. Jeden przedmiot to jest organizacja systemów produkcji, a drugi przedmiot to są systemy wspomagania decyzji. Studenci już w zeszłym roku mieli okazję pojawić się tutaj w naszym centrum logistycznym, obejrzeć je tak od kuchni, co tutaj się dzieje, też od tej warstwy nie tylko fizycznej, ale również procesowej i wirtualnej. Logistyka i obszar e-commerce jest tak naprawdę jednym z najbardziej dynamicznych obszarów. Rok do roku, jak mam okazję obserwować ten obszar, rok do roku rozwija się przynajmniej w tempie dwudziestu procent w Europie, jak, jak również na świecie.
Drodzy przyszli studenci Akademii Leona Koźmińskiego, sytuacja współczesna no, unaoczniła nam, jak ważna jest logistyka. Zjawiska V C i czarnego łabędzia zmieniły nasze postrzeganie świata. Dlatego zachęcam Was do wyboru kierunku zarządzanie logistyką i łańcuchami dostaw. Poznacie na nim, jak zarządzać współczesnymi przepływami w łańcuchach dostaw w globalnym otoczeniu. Możecie również poznać, jak tworzyć odporne i elastyczne łańcuchy dostaw, żeby przetrwać w tym otoczeniu. Spotykać będziecie wybitnych praktyków, profesorów z kraju i zagranicy, mając możliwość uzyskania zawodowych certyfikatów Europejskiego Towarzystwa Logistycznego i amerykańskiej organizacji T C M P.
Cześć, mam na imię Tamila i w tym roku kończę studia na kierunku zarządzania logistyką łańcuchem dostaw. Dziś wiem, że była to dobra decyzja, która wpłynęła na moją przyszłość. Ta kadra wykładająca swoim podejściem i teoretyczną wiedzą zachęciła mnie do dalszego rozwoju branży logistycznej. I już od parę lat pracuję w firmie transportowej. Dzięki wiedzy, którą otrzymałam na studiach, jestem bardziej świadoma procesów logistycznych i mogę sama je ulepszać w firmie, w której pracuję.